Stój! Rozdaję właśnie bardzo ładnego noża i może być twój. Wystarczy, że wejdziesz przez link w opisie albo użyjesz kodu fijako na CSGO Skinsie i wpłacisz z nim 15 zł. Wtedy automatycznie bierzesz udział w konkursie. Polecam się spieszyć, bo nie będzie trwał wieczność. Yo, yo, hej, cześć, siemanko przyjacielu. W ostatnim odcinku natrafiłem na skrzynię, która jest popularna, ale której jakoś turbo często nie otwierałem. Anarchy Case, widziałem, że inni twórcy bardzo ją lubią, bardzo lubią ją sobie kliknąć, a ja tak jakoś średnio, więc dzisiaj ją sobie mocno potestujemy. Przypominam, że w komentarzu należy napisać pomysł na, a może coś innego, napisz swoją ulubioną skrzynkę na CSGO Skinsie i ją przetestujemy po całości. Przemaglujemy ją na 10. stronę, napisz swoją ulubioną skrzynkę, a może nie ulubioną, tylko taką, co może ci się wydawać, że odda. O, coś takiego. Napisz na dole w komentarzu i masz wtedy szansę, żeby zgarnąć Blik albo Paysave'a za 50 zł. Oprócz tego wymogi, łapka w górę oraz oczywiście subskrypcja na tym kanale z dzwoneczkiem. Inaczej, no nie rozdam. Inaczej nie rozdam, jak widzę, że nie subujesz, no to chłopie, będę wbijał kogoś innego. No i napisz komentarz, oczywiście to już wszyscy wiemy. No i co? No i gówno w zoo. No póki co na początku dało mega, mega średnio. Więc zobaczymy. Zobaczymy, czy coś tutaj można case battle, jak sobie tutaj weźmiemy i weźmiemy tutaj nowa bitwa, weźmiemy sobie dodaj skrzynkę, weźmiemy sobie tego Anarchy Case'a, zboostujemy go sobie i stworzymy sobie coś takiego ostrzegawczego na 7 skrzynek. Tylko że ja to robię na 4 graczy, robię na underdogu. Bo ja tutaj ostatnio względem akurat klasyka z Sajem, więc to było coś mocnego. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. A teraz liczę, kuźwa, że mi nie będzie oddawało. Ale w sensie wiecie, mi tak będzie oddawało tak se, ale że komuś tutaj dupnie, po prostu, że dupnie rasa porządnie, nie? Jakimś bagnetem, a, no to fenomenalnie się zaczyna. Ale no w porządku, nie z takich sytuacji się wychodziło, tak? Spokojnie, może teraz nie będzie oddawało. O, Death by Kitty, zaledwie 180 zł. Okej, w porządku, przeżyjemy. No Emily fajnie jakby coś tu wyleciał. Dziękuję bardzo, Huntsmanik, fenomenalnie ci poszło. Następny. Aha, no to teraz jeszcze Isamu i Rosso muszą coś trafić, bo w ogóle jestem drugi, zarąbiście. Isamu dziękujemy, ale jeszcze nie aż tak dziękujemy, bo dalej ma jeszcze mniej ode mnie. Więc fajnie jakby coś jeszcze dorzucił. Ej, co jest? Rosso teraz trafia. Teraz akurat właśnie mówiłem, że fajnie, żeby jeszcze Rosso coś poleciało. No dobra, no Emily i Isamu. Dalej niżej ode mnie, Wildfire, no to będzie nie najgorszy. To kuźwa, Factory New za 700, jaja se robicie. Ostatnia skrzynia. No jeszcze ta rękawica zasrane. No ale patrzcie, bitwa za 3 koła, a 9 oddaje. No, no, to nie brzmi źle. Tworzymy zatem kolejną takową batelkę. No i miejmy nadzieję, że teraz się coś wydarzy, tak? Może coś jeszcze będzie na stronie, więc zostawię tutaj takiego jednego ostrzegawczego slota. Być może ktoś zrozumie tutaj przekaz. A to tobie, drogi widzu, chciałbym przypomnieć, że jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko takie osoby mogą tutaj grać, klikasz sobie koniecznie w plusik. Następnie, jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, wpisujesz kodzik fijako i dostajesz dzięki temu 10% bonusu do doładowania, czyli wpłacasz tysiaka, masz 1100.
Coś tak szybciutko, ale okej, bardzo mnie to cieszy. I oczywiście dostajesz również 2 zł i 10 groszy na start, dzięki czemu możesz sobie otworzyć darmową skrzyneczkę, więc zachęcam się przynajmniej zainteresować, no i dać szansę swojemu szczęściu, jeżeli jesteś oczywiście osobą pełnoletnią. Tymczasem dostaję autotroniki, shadowki. No cieszę się fest po prostu. Fajn, fenomenalnie, że underdog. O kuźwa, jak on tego 5-7 trafił. Houston, co tu się podziało? O kuźwa, teraz Adrian trafił. Ej, dobra, i samo? Musisz. Player 2, u mnie Electric Hive za 180. Player 2 za 520. Ej, ej, i Samu? I Samu z Nawają! No i to jest idealnie. Idealnie siada, jestem na prowadzeniu i dwie skrzynie do końca. Co prawda tu jakiegoś turbo, turbo gigantycznego zysku póki co nie ma, ale taki Asimowik za 520, no perfekcyjnie. No 8 koła tutaj chyba nie będzie. No i chyba nie będzie też dla mnie. Ja walę, no i po co ja narzekałem, no. What the fuck? Czemu zgarnął tego aż tyle? Adrian, co ty odwalasz, chłopie? Miotało nim jak szatan normalnie. Kuźwa, no. Mogłem się cieszyć z tego, co jest, a nie tu jeszcze pierdzielić, że mało, no. Fajnie było, trzeba było brać, no. Ale no widzicie, tak to jest, drogi widzu. Tak to jest, drogi widzu. Alex, Michael i Samu naszymi cudownymi przyjaciółmi na to otwarcie 7 skrzynek, które zaczynamy. Alex i Imitated Danger. Kuźwa, muszę to zgarnąć. Muszę to zgarnąć. Alex już normalnie wyleciał z teleturnieju. Przypomnę, to jest trzecia batla, którą zgrałem pod rząd. Michael z Good Knife'em i Masterpiece u Isamu. Ej, dobra, to się może udać. To jest potężne rozdanie. Ja to chcę. No nie pierdziel. Huntsman Face 4? No nie, no co jaja robicie? Jak to Huntsman Face 4 dla mnie? Ja pierdzielę, było tak dobrze. Tak dobrze było. Chociaż nie przekreślajmy, bo on trafia tego 5-7. To tak tape tylko 550. Tysiaka jeszcze by musiał, a to dwie skrzynie tylko. No to będzie mocne. Ej, to będzie z 12 koła? Jak nie 13. No nie wierzę. Jakim prawem mi ten Huntsman poleciał 14 tysięcy? No dobra, no. Ej, no już powoli budżet nam się kończy na to. Jest nieciekawie. No ej, tutaj ten Imitated Danger, no to był drop, którego ja chciałem, nie? Jeszcze jak poleciał potem mu Good, w sensie kolejnemu przeciwnikowi poleciał Good Knife, mówię, dobra, kuźwa, jesteśmy na idealnej pozycji, trajektoria lotu perfekcyjna, tylko teraz wylądować. No i żebym się odpieprzył, nie? Ale tak czy siak, zaczynamy kolejną battle. Alex, Emily i Rosso tymczasem naszymi oponentami. Zaczyna się kiepsko. Kiepsko pod względem dropów, kiepsko dla mnie, ogólnie dupa, w dużym skrócie. No jeszcze duct tape dla mnie, no fenomenalnie. 460 zł, cudowny drop życia. 4 skrzynie do końca, teraz właściwie 4 za nami, a tutaj w sumie nawet 4000 nie ma. No lipa, no lipa, co mam powiedzieć? What the fuck, no dobra, okej, dobra, rozumiem. No i to są dropy, no i to są dropy, że 3 noże na nas poleciały, to mi się podoba. No i tak trzeba żyć. Tylko pytanie, czy bym chciał to zgarnąć? Dobra, chciałem to zgarnąć, jasne, że bym chciał, oczywiście, że tak. Zgarnę to, no dobra, o, jeszcze ten High za 700 dorzucony. 7 koła? 7500. Czy jest to najgorsza batla w dniu dzisiejszym? Tak, ale jest moja. Czy się cieszę? Tak, oczywiście, że tak. Super jest. Zobaczmy sobie, jak to teraz tutaj wygląda.
3 przegrane na 4 graczy, 1 wygrana. No to tak w sumie statystycznie rzecz ujmując wszystko by się zgadzało. Mamy w ogóle te punkty eventowe. O kuźwa, Night jest za 4 miliony? 366. Mogłem z takiego Bowiego autotonika odebrać, ale póki co chyba podziękuję. Pamiętajcie, że cały czas trwa event, tylko to musicie sobie otworzyć skrzynię, w której są banana. I na przykład ja sobie otworzę taką zboostowaną za 420 zł, najdroższa skrzynka eventowa. Pokaż co potrafisz. Potrafisz Maka 10 Gravena trafić, tak? No zajebisty, no nic dodać, nic ująć. Takiego właśnie chciałem, o to mi chodziło. Kill confirm, no to musiał być jakiś turbo stan, żeby to mu się uśmiechnął przy tym. 363. No ale 1300 bananów, tak? Zawsze coś. Nowa Hyper Beast. Jednym słowem gówno. No jest tu Fire Serpent, jest tu przepiękny Butterfly, są tu Sport Glovesy, tak? No ale no cóż, mówi się trudno. Dobra, Houston, robimy coś takiego. 3 na raz ładujemy. 1260 zł. Oddaj raz, a porządnie. No to jest raz i nieporządnie właśnie. Chociaż w sumie, ej, to jest StatTraku? 950. No jesteśmy 300 na minus. Tak w sumie stabilnie, ale ciulowo. O, no pewnie. Te zasrane Kumicho Dragony mi polecą. Nie jakiś Gamma Doppler fajny, ładny, piękny, no. Butterfly, co można tak siu, siu, siu robić. Nie. No jakby ten containment był fajny, to byłoby fajnie. No nieźle. No nieźle. Ale dużo bananów, tak? Super, dużo bananów. Daj chociaż tego Bowiego. Albo pamiątkę rodzinną. Będzie Bowie? Będzie Bowie! UP. 500 na plus. Ja pierdzielę. Mega fajnie. No dobra. No i tak czy siak wtedy macie te banany, wchodzicie sobie w event i macie tutaj różne te. Zawsze strzelacie dokładnie nie tam, gdzie ja, bo ja zawsze trafiam te najgorsze przedmioty, ale ja to robię dlatego, żebyś ty miał szczęście. No i teraz tutaj wrzucacie na marketplace oczywiście, bierzecie sobie wszystkie te banana, które macie, dajcie zapłać, 57 zł. Zawsze spoko, nie? Za friko taki plus wam wpada. Najlepsze codzienne nad wami pokażcie. O kuźwa, ty i sam sobie tutaj grał. No to chyba już wiemy, co będziemy robili w kolejnym odcinku. Tak czy siak, bitwa na dwa. No te procentówki to niech się gonią. O kuźwa, ktoś tutaj te same skrzynki opędzlował. O, to wygląda, chociaż te procentówy zasrane. Ta wygląda dobrze, tylko ja bym teraz pocisnął na klasyku. 2200, dajcie mi to na klasyku. Czy nie, taką długą coś będę tak długo. Nie, nie ma szans. Dajcie mi coś takiego fajnego tutaj. To... O! Ej, to wyglądałoby fajnie. 4,5 koła. Krzyniu coś takiego zrobił. Dobra, Krzyniu, ja ci wierzę. Krzyniu, ufam tobie. Standardowy na dwie osoby, tak? Lecimy z koksem. Emilii? Niech będzie, niech będzie. Niech się dzieje wola Emiliego, wielkiego, potężnego. Lecimy z koksem. Na początek dwie zboostowane, to jest klasyczny, więc się nie cieszymy. Pompa za 8 zł! Pompa za 8 zł! No to jest niedorzeczne. Ze skrzyni za 170, pompa za 8 zł.
Oj, teraz trzy tytułowe Anarchy Case'y. Fajnie, jakby coś jeszcze dało tego Huntsmana na przykład, czy coś takiego. Tego Szmegas, coś takiego by nie mogło dać. Okej, no właśnie, Blood Pressure, przepraszam. Scarlet Szmaragdy, okej. 1400 zł, jak najbardziej mi to pasi. I mamy fajną zaliczkę. Fajną zaliczkę 600 zł przed trzema finalnymi skrzyniami. Leci zboostowany Luxurious, on kosztuje 840 zł na buście, więc dropy takie se. Leci Ametyst z Ursusem za 1300 zł. No wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że będzie to moje. I jeszcze M9 Lore dołożona ode mnie za 2600. Będzie to moje, będzie 9000 zł. No i to jest fajny plusik. No i to mi się podoba. Tak trzeba żyć. Sprzedajemy za 9 koła. No, ta batelka ostatnia tutaj odratowała. Ten Luxurious zboostowany mnie tak nie. Ametyst mnie tak przecież ten. Nie no, te knife w sumie najbardziej, tego M9 mi dały, nie? No dobra, no to Supreme Knife Case'a sobie otworzymy, co same nie otworzyć? Oczywiście, że sobie otworzymy. Fajnie, jakby coś jeszcze tutaj dało, chociaż jest to trochę nielogiczne, tak? No bo skoro oddało, no to już drugi raz raczej nie odda. No ale no cóż, no wy się tu spodziewaliście logicznego myślenia, serio? Bez kitu. Black Laminate Falchion. No nie jest to drop moich marzeń, jak się może domyślać, drogi widzu kochany. W sumie z dwóch otwarć prawie się zwróciło jedno, więc jest stabilnie. Blue Steel, Falchion. Przepiękny, fenomenalny. Szkoda, że no w sumie coś tam jest warto, te 900, okej. Ale dupnij rasa porządnie. Paracord Crimson Web to nie jest dupnięcie rasa porządnie. Oj nie, nie. No właśnie o tym mówię, 960. No po prostu nic, tylko się popłakać i XD na czacie napisać. Bayonet Lore niestety nie dla mnie, pomimo że dzieliło mnie od niego kilka milimetrów. Kurde, wtopa z tą skrzynią. Wtopa z tą skrzynią. Black Laminate Huntsman, no, no, no. No nie, no jeszcze nie zejdę niżej niż 5 koła z tą skrzynią, nie ma szans. Nie mogę sobie na to pozwolić. Crimson Weby, ja pierdzielę 520, ale gówno. Już mogłem sobie dwa razy na boostowanym to otworzyć, to może coś poleciało. No i nie da tego Huntsmana Tigera, no nie? Nie da, pomimo że on by tam w miarę był logiczny. Dobra, ostatnie otwarcie. No bo tak jak mówię, hamujemy piętą przed 5000. Ultraviolet Bowie Knife. Oh man. A tak dobrze szło. Było tak dobrze. No cóż mam powiedzieć, no. Bywało lepiej, ale też tu, bo tragedii nie ma, no. Gdyby nie ten Supreme Knife na koniec, to byśmy 6 koła więcej. To była totalnie inna gadka. No ale mówi się i tak w życiu i na zakończenie Gemstone'a sobie otworzę. Tak, najdroższą skrzynię. Bo kto jak nie Gemstone? No ale StatTrak, tak? StatTrak to znak, żeby jeszcze raz otworzyć. No może to był znak, żeby właśnie już nie otwierać. To chyba był znak, żeby już nie otwierać właśnie. Ostatnie. 4300 zł.
A były te emeraldy, one chyba z 3 czy 5 koła kosztują. O! Ej, dobra, 2 koła, oddało, no to to jest znak, że trzeba jeszcze raz otworzyć. To jest znak, że jeszcze tutaj... Proszę, proszę! Ty kuźwo pieprzona, nie mogło dać tego karambita Dopplera, no. Taki piękny, lśniący, patrzył się tak fajnie. Niżej niż 4000 nie zjeżdżam, więc albo to jest ostatnie otwarcie, no i to jest ostatnie otwarcie. No drogi widzu, cóż mogę powiedzieć. Czasem się trafia lepiej, czasem gorzej, nie zawsze trafiać najlepsze przedmioty, a kij mi w dziób. 3400, ostatnie otwarcie na naszych ekranach. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!